Norisek.
Uważać. Ola, weź, bo jak tu picie postawię, żeby nie stało przy tablecie. Tableta trochę wyłączyć i posprzątać mi te papiery.
Dobra, papa.
Jesteś brudek.
Chodź, Norris. Norris, hej! Ja wiem, że nikt na tobie nie jeździł przez miesiąc i dlatego muszę cię polonżować. Hej, spokój. Dobra. Stęp. Stęp. Halo. Norris! Co to ma być? Hej! Hej! Nie! Norris! Łydka! O! Sorry, odruchowo. Widzisz i od razu się. Kłus! Kłus! Bo dostaniesz znowu.
Ale ja nie umiem kłusować.
No to po prostu jedź takim szybkim stępem, uznam to za kłus. Galop! To ma być galop?
Aj.
Dobra, dobra, dobra. Jedziemy w terenek. Zobaczymy. A który ja mam klacz? A, ją. No nie wiem, niech ona dziś będzie. Ale wiem, że tym dasz mi do zrozumienia, że... Hej! Co ma być? Zdjąłeś obuwie, lonża w ogóle nic nie pomogła i co to ma być? Norris! Bo normalnie zmienię konia.
No się zmieniaj.
Będzie cię trzymała na bardzo krótkiej wody, normalnie, bo się boję aż. Znaczy żartuję. No hej! Hej! Łydka, jedziemy. Dobra, wyjechaliśmy z terenu stadniny na razie i jesteśmy w terenie. Norris, na ścieżce, no wiesz co? Wstawaj.
Serio?
Norris!
Musika.
No wiem. Stój. Norris!
Co to było?
Hej! Spokój! Prc! Prtka! No normalnie. Jak pani po angielsku mogła dać ciebie w teren?
Czemu siedzisz na koniu, który się wywalił?
Fu, Olka! No wiesz co?
To za to, że koń się wywalił, a ty na nim siedzisz.
To się nagrywa.
Wiem.
Dobry Norysek.
Bye.